Gościem Dziennika Gazety Prawnej jest pan Sławomir Jeneralski, doradca ZMPD. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam Państwa.
Polscy kierowcy liczą się na rynku europejskim?
Polscy kierowcy liczą się na rynku europejskim i polscy przewoźnicy, czyli pracodawcy tych kierowców, z którymi ja na co dzień współpracuję, liczą się na tym rynku europejskim. Szacujemy, że dzisiaj udział polskich przewoźników, polskich ciężarówek w obsłudze tego rynku transportowego w Europie to jest 25, niektórzy mówią 28%. I warto chyba w tym momencie zaznaczyć, że ta silna, no bez dwóch zdań, pozycja tych polskich przewoźników w Europie została zbudowana handmade, bez żadnych dotacji europejskich, dzięki ich odwadze.
Czyli od dołu.
Sami to zrobili po prostu, nikt ich nie wspierał. Zrobili to sami, wykorzystując perfekcyjnie 30 lat polskiej transformacji.
Gdzie jesteśmy najmocniejsi?
Jesteśmy najmocniejsi w ogóle w przewozach. Nie da się chyba oszacować tych branż, ale są takie kierunki, w których się tradycyjnie specjalizujemy. To znaczy na przykład przewóz Europa, Rosja. Dużo jeździmy do Anglii. Mówi się, że co 8 sekund z kontynentu na Wyspy Brytyjskie wjeżdża jedna ciężarówka, co czwarta polska.
Te przykłady, które pan podał, trochę mnie zaniepokoiły, bo to są te takie dwa rynki, z którymi wiążą się największe ryzyka.
Więc
Pamiętamy rok 2016, kiedy Rosja silnie wypychała polskich kierowców ze swojego terytorium. Z drugiej strony mamy Brexit, który się zbliża. Jak branża się przygotowuje w związku z tymi zagrożeniami?
moim zdaniem nie ma łatwych kierunków w transporcie międzynarodowym, bo jak się jest liderem, tak jak Polacy, no to zaczyna działać zasada bij króla, tak? Wszyscy chcą temu liderowi jakąś tam beleczkę pod nogi rzucić, no żeby gdzieś tam spróbować rywalizować skutecznie o ten rynek. Brexit na chwilę zostawmy, ale te sprawy rosyjskie rzeczywiście są trudne, bo raz, że embargo, dwa, że kwestia polityki związanej z wymianą zezwoleń międzynarodowych, później kontroli tych zezwoleń. Tam nie chcę wchodzić w jakieś szczegóły, które się okażą dla tych, którzy nas słuchają, nieczytelne, ale są zezwolenia takie no, dwustronne, czyli Polska-Rosja, są kraje trzecie. Tam się toczy nieustanna gra pomiędzy Polską a Rosją. Jedni chcą dać mniej, drudzy chcą dać więcej, z kolei Rosjanie chcą mieć więcej możliwości tranzytowania Polski. To jest gra, ale to jest gra Rynkowa. Większy problem mamy dzisiaj z Europą, gdzie stare takie wypasione <laughs> basiory europejskie postanowiły pod hasłem trosk socjalnych o polskich kierowców wprowadzić przepisy o płacy minimalnej. Teraz to przybrało kształty pakietu mobilności, na którego ostateczny kształt czekamy z niepokojem, ale którego każdy kształt, jaki by się nie zdarzył, będzie oznaczał utrudnienie konkurencji polskich przewoźników na rynku europejskim. Tak naprawdę my to czytamy w ten sposób, że po to zrobiono te przepisy.
Konkurencja, czy to, jak ona w ostatecznym rozrachunku będzie się kształtować, wynika również z tego, jak jesteśmy postrzegani wśród partnerów w poszczególnych krajach. Jaki wizerunek polskiego kierowcy transportowego?
<clears throat> Powiem, że od roku 2013, czyli jak obowiązuje kategoria silnikowa Euro 6, Polacy tych ciężarówek nabyli prawie 100 tysięcy. Są super nowoczesną flotą. Są terminowi, są stosunkowo niedrodzy i są wypróbowani, bo są na tym rynku od 30 lat. My tam nie mamy żadnych kłopotów z wiarygodnością, z wypłacalnością itd., itd. Tu nie ma problemu. Kiedyś zaczynali <laughs> na Liazach i Jelczach, dzisiaj nie ma żadnych różnic pomiędzy taborem polskich przewoźników a przewoźników z innych państw. No chyba że mówimy o tym, że ci nasi są po prostu lepsi. Nie?
A ma kto jeździć?
Nie ma.
Rynek pracownika, brakuje wszędzie rąk do pracy, zasysamy pracowników z innych rynków, zwłaszcza ze wschodu, jak w przypadku kierowców transportowych.
Różne są szacunki, jeśli chodzi o deficyt kierowców na rynku pracy. Skrajne mówią o tym, że brakuje tych kierowców 100 tysięcy. W Polsce pracuje ponad 70 tysięcy kierowców z państw spoza Unii, głównie Ukrainy, Białorusi, trochę Rosji i innych państw. I ciągle tych kierowców brakuje. Podobnie zresztą jak w całej Europie. <clears throat> ZMPD przez 10 lat deptało wokół różnych ministrów, żeby przywrócić system kształcenia kierowców w szkołach publicznych. I to się udało. Mamy dzisiaj tam ponad 100 szkół, 2800 uczniów. W tym roku już wchodzi podstawa programowa z kategorią tą zawodową C i C plus E w niektórych klasach, więc to daje szansę, że ten rozwój będzie, jeśli chodzi o liczbę szkół i klas, jeszcze bardziej dynamiczny. My chcielibyśmy doprowadzić do sytuacji takiej, w której w każdym powiecie w Polsce będzie można zdobyć w szkole zawód kierowcy. W szkole, a nie na komercyjnym kursie, który kosztuje 10 tysięcy, co stanowi barierę. Ale tych kierowców doraźnie brakuje i będzie brakować, bo stara gwardia odchodzi, ta wykształcona w armii i w PKS-ach, a młodych po prostu brak. I wie pan co?
Problemem jest również fakt, że przez 30 lat, kiedy zawodu kierowca mechanik nawet nie było w wykazach Ministerstwa Edukacji, tych zawodów do nauczania, po prostu kompletnie siadła promocja tego zawodu. Dzisiaj się mówi, w ogóle Europa i Polska nie lubią tirów, prawda? Mówimy, a tam tir to...
Źle się kojarzą.
Tak, że nie bez...
Wypadki, blokowane drogi.
No więc właśnie, ale mówi się, że tiry stanowią szczególne zagrożenie na drogach, a jednocześnie tylko 6% wypadków jest spowodowanych przez kierowców ciężkich samochodów. Cała reszta to są wszyscy inni użytkownicy drogi. Także to jest kompletnie fałszywy stereotyp, mit, legenda, nieprawda, nie? Ale tak się mówi. Jeżeli nie zaczniemy troszkę odczarowywać, może by dziennikarze pomogli <laughs>
Robimy co możemy właśnie.
odczarowywać tego wizerunku, to nie będzie łatwo zyskać chętnych do tej roboty, bo to jest bardzo atrakcyjna praca na krótką metę, dopóki żona nie powie, a ty siedź chłopie w domu, ale też bardzo, ale bardzo trudna.
No właśnie, bo to jest...
Nie?
No właśnie, z jednej strony jest ten taki wizerunek kierowcy wolnego, jeżdżącego po całym świecie, a z drugiej strony to, co pan wspomniał, tak? No taka codzienna rzeczywistość rodzinna chociażby, która pewnie powoduje, że wielu młodych ludzi nie decyduje się na ten zawód.
Ciężka praca, rozłąka z domem, życie w drodze, ciągły pośpiech, no trzeba zdążyć. To nie jest tak, że można sobie jechać i jak się <laughs> spodoba, to wysiadamy. Są takie reportaże w telewizji tam ciężarówką przez to czy przez tamto. To jest taka wyprawa prawie że turystyczna.
Mhm.
To tak nie ma.
Co robi
Kierowca pędzi.
ZMPD, żeby ta przyszłość branży była jak najlepsza?
ZMPD jest aktywne w Polsce, ale też jest aktywne w Brukseli. Mamy tam swoje stałe przedstawicielstwo i uczestniczymy na bieżąco we wszystkich dyskusjach dotyczących pakietu mobilności. Chodzimy, tłumaczymy, dostarczamy argumentów. Każdy najmniejszy element tego pakietu, rozstrzygnięcie jedną lub drugą stronę, to są ważne regulacje dotyczące pozycji polskiego transportu, które będą obowiązywały na lata. Chodzimy wokół tego, budowaliśmy koalicję organizacji takich jak ZMPD z innych państw europejskich, żeby zabiegać o jak najlepsze rozwiązanie. Na początku szło dobrze, później gorzej. No, to nie są proste sprawy. To jest jedna rzecz. Co jeszcze robimy? Zbliża się Brexit. Mówiłem, że Polacy tam jeżdżą bardzo intensywnie. Mamy za sobą dwie poważne, robione wspólnie z rządem brytyjskim, konferencje tutaj w Polsce dotyczące warunków funkcjonowania transportu w warunkach Brexitu. To jest wiedza, którą chcemy dostarczyć polskim przewoźnikom i członkom ZMPD, zanim otworzą oczy ze zdumieniem. Mówią, że jak wejdzie Brexit taki bezumowny, taki na wariata, to w Calais stanie kolejka, która będzie miała 100 kilometrów długości.
Nie wiem, ale czy to jest całkowicie nieprawdopodobne? Zgodzi się pan ze mną, że różne czarne wizje przychodzą do głowy, prawda?
Jest to ryzyko.
No więc próbujemy przynajmniej przygotować polskich przewoźników, tych naszych tutaj, żeby się nie zdziwili. Nie?
W jaki sposób?
Dostarczając im wiedzy, dostarczając im propozycji zabezpieczeń celnych, bo przecież należy przewidywać, że będą one potrzebne przy przejeździe przez kanał La Manche. I no, przygotowując ich również tak mentalnie do tego, że nie można sobie wszystkiego zostawić na ostatnią chwilę. Nie? Taka jest rola pewnie tego typu organizacji.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
To ja dziękuję.
Gościem Dziennika Gazety Prawnej był pan Sławomir Jeneralski, doradca ZMPD.
Zrzeszenie Międzynarodowych Przewoźników Drogowych. Ja wiem, że to kłopotliwa nazwa. Dziękuję.
<laughs> Dziękuję uprzejmie.